Historyczny mecz Polaków z Niemcami. Zapraszam. 14:05. Na boisko wbiegają Polacy. Czerwień ich ubiorów aż pali się w promieniach słońca. Mazurek Dąbrowskiego i Deutschland, Deutschland über alles. Stadion wstaje jak jeden mąż, obnażają się głowy. Zespół nasz ustawia się na środku boiska, zwracając się na obie jego strony. Trzykrotnie krzyczy cześć. Polacy wybierają boisko z wiatrem, ale za to pod słońce. U Niemców uderza doskonała gra głowami i półgórny, pierwszorzędnie opanowany technicznie system gry. Akcje w polu są lotne i szybkie, dokonywane najczęściej bez stoppingu. Niemcy przeprowadzają krótkie, oparte na passingach ataki. Akcje Polaków są w miarę szybkie, składne i inteligentne. Jest nawet ich wykończenie w postaci strzałów. Trybuny zaczynają się denerwować. Gra Polaków zaskakuje Niemców. Patrzymy na zegar, jeszcze 40 sekund. Prawoskrzydłowy Lehner podaje piłkę do Rassenberga, ten mija Kotlarczyka i pędzi w stronę polskiej bramki. Ruch nogi i piłka wpada do bramki. Jeszcze parę sekund i koniec. Proszę Państwa, przy takiej przewadze przegrać.